Ajajaj, to chyba bolało. Dobra. To troszkę nie ma sensu, zwłaszcza że mam mało H P. Idziemy tędy. Um, rozmawiaj. <laughs> Dobra, schodzimy na dół.
Wciągnąć drabinę! Tak jest!
Geralt, co ty robisz? Siema, stary.
Iorweth, musimy się przedostać do bramy głównej, natychmiast.
Przyznaj się, myślałeś, że nie wrócę, Gwynblade?
Ta, musimy odciąć Henseltowi drogę odwrotu.
A potem go do niego zmusić.
Nie opieprzać się! Do bramy!
Dobra. A, tutaj jest zejście. E, to super. Eee, Quen. No dalej. Włącz znaczek. Teraz Ard. Czy on nie ma... Aha, to w ten sposób działa. Dobra, zamknęliśmy bramę. I dostaliśmy poziom.
Poszło!
Teraz są odcięci. Wystrzelamy ich jak kaczki.
Albo się poddadzą.
Panie! Jakie rozkazy?
Poddajemy się.
Ojoj. Ale peszek.
Bitwa zakończona, królu.
Zwyciężyłaś.
Zwycięzcy dyktują warunki.
Znasz moje żądania. Podpiszesz akt bezwarunkowej kapitulacji, w którym zobowiążesz się, że twoje wojska nie przekroczą Pontaru.
To wszystko.
Zapłacisz kontrybucję wojenną oraz uznasz wolne państwo górne Aedirn, na którego czele stoi Saskia z Vergen.
A moi ludzie? Na co możemy liczyć?
Na wolność. To nie mało. Spójrz, ilu żołnierzy poległo w jej obronie.
Ile?
Do szczegółowych rozmów o wysokości kontrybucji zasiądziemy w Loc Muinne, przy znamienitych świadkach. Saskia nie poruszyła jeszcze jednej kwestii.
Jakiej?
Odkąd świat światem wojny były, są i będą. Jedni zwyciężają, inni przegrywają. Ale konflikty zbrojne powinny być prowadzone w duchu rycerskich zasad i praw.
Do czego zmierzasz, wiedźmo?
Zbrodniarze wojenni, w tym Detmold, muszą zostać ukarani.
Ale ja potrzebuję doradcy.
Zbrodniarze wojenni muszą zostać ukarani.
Będziesz miał nowego doradcę. Nazywa się Sheila de Tancarville.
Czy ta wiedźma oszalała?
To niezbędny warunek.
Detmold dopuścił się zbrodni i musi zostać ukarany.
Zgoda.
Wykonać wyrok.
Nie jestem psem, żeby mnie szarpać. Przekonajcie się, jak umiera prawdziwy czarodziej, głupie suki.
I tyle?
Złóż przysięgę i odejdziesz wolny.
To w końcu z kim prowadzę rozmowy?
Ja i Filippa Eilhart mówimy jednym głosem.
Uważaj na czarodziejki. Często zapominają, gdzie ich miejsce.
Filippa jest moim doradcą.
Czekamy na twoją decyzję, królu.
Ja, król Henselt, władca Kaedwen, w obecności świadków przysięgam, że odstąpię od granic Aedirn. Uznaję państwo w Dolinie Pontaru pod przywództwem Saski z Vergen i przysięgam zapłacić wojenną kontrybucję, której wysokość zostanie ustalona w Loc Muinne.
Jesteś wolny.
Pokażcie królowi drogę. Na nas już czas, Saskio.
Tak.
Nie podoba mi się to.
Co?
Saskia. Znam ją dobrze. Nigdy taka nie była.
Ma wzrok jak po fistechu.
Zapewniam cię, że go nie zażywa. Chodźmy za nimi.
Zniknęły.
Teleport.
Przeszukajmy kwaterę Eilhart. Śpieszyła się, może nie zabrała wszystkiego.
Hmm.
Iorweth!
Co to jest?
Księga mikstur.
Nie mamy czasu na czytanie książek.
Czarodziejki pilnie strzegą podobnych ksiąg.
Widać niezbyt pilnie, skoro ją zostawiła.
Spieszyła się.
Co ta książka ma wspólnego ze smokobójczynią?
W tym kraju większość spraw ma jakiś związek z Saskią, smokiem.
Skąd to wiesz?
Powiedziała mi.
To trzymaj język za zębami, Gwynblade, bo jeżeli...
Wiem, co się stanie, jak się dowiedzą, Iorweth. Znalazłem opis Taumadoru.
Eilhart już mówiła, z czego robi się macierp. To nie jest dobry trop.
Obok trucizny zwykle umieszczają składniki antidotum.
Znam je na pamięć. Królewska krew, nieśmiertelnik, smoczy sen i płatki róży pamięci.
Tyle, że księga nie wspomina nic o róży pamięci.
Dokładnie pamiętam, jak mówiła, że róża pamięci połączona z nieśmiertelnikiem leczy rozum.
A jeżeli kłamała? Może nie leczy, tylko wpływa na umysł. Filippa przekazała jej kwiat przez pocałunek, symbol miłości i zatracenia.
Pogubiłem się.
Myślę, że Filippa podporządkowała sobie Saskię, dodając różę do antidotum.
Zabiję sukę.
Filippa ma do dyspozycji magię i smoka. Może mieć dużo do powiedzenia na obradach.
Ale co ona chce osiągnąć?
Tego dowiemy się tylko w Loc Muinne.
No to ciekawie.
Zatem ruszajmy, Gwynblade.
No idź, idź. O, Zoltan Jaskier. Siema, chłopaki.
Geralt! Saskia zniknęła. Ludzie zaczynają się niepokoić.
Krasnoludy też.
Hmm.
Saskia weźmie udział w rozmowach na temat przywrócenia Rady i kapituły. Chcę, by zebrani w Loc Muinne królowie uznali niepodległość Vergen.
Aha, ma dziewucha tupet.
Ale bez niej wszystko szlag trafi. Utarliśmy nosa Henseltowi, to prawda, ale tych ludzi ktoś musi zebrać do kupy. Inaczej zwycięstwo pójdzie na marne.
Ruszam z Iorwethem za Saskią. Wszystko wskazuje na to, że odpowiedzialni za śmierć Foltesta też będą w Loc Muinne.
E, niektórzy ciągle mówią, że to tyś go zabił.
Muszę skończyć te brednie, dlatego nie mam wyboru.
Ale wy macie.
W Loc Muinne zbierze się cała śmietanka północy. Moja absencja byłaby grzechem wobec sztuki.
<laughs> Sztuki wpychania nosa w nie swoje sprawy.
<laughs> Dokładnie.
Będziecie potrzebni tutaj. Póki Saskia nie wróci, trzeba utrzymać wszystkich razem.
Myślę, że mój hymn ma szansę się przyjąć.
Vergen będzie potrzebowało więcej pieśni.
Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się zejdą, Geralcie z Rivii.
Na pewno. Wciąż mamy pewne nierozwiązane sprawy.
A, no tak.
Ruszajmy, Gwynblade.
Dokładnie. Teleportujemy się za pomocą magii wiedźmińskiej połączonej z elfią chytrością. Haha. Pojawi się specjalny portal. Albo coś w ten deseń.
Ambasadorze?
Assire var Anahid.
Odbyłam ciężką podróż. Ufam, że to coś ważnego.
Służysz cesarstwu. Nie z łaski, ale z obowiązku. Wiesz, co to jest?
Wiem.
Kto to jest?
Tris Merigold, do niedawna doradczyni króla Foltesta. Kompresja artefaktowa. Skomplikowane zaklęcie.
Żyje?
Funkcje organizmu zostały wstrzymane, ale to jest odwracalne. I bardzo trudne.
Poradziłaś sobie z portalem między Loc Muinne i Nilfgaardem. Poradzisz sobie i z figurką.
Odsuńcie się! Nie wiem, jak jej ciało zniesie dekompresję.
Żadnych pentagramów? Świec? Przelewania krwi?
Od razu widać, że nie masz pojęcia o magii, ambasadorze, ale nie szkodzi.
Potrzebujemy jej żywej, Assire. Dlatego upewnij się, by jej ciało jednak dobrze zniosło dekompresję.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Na pewno przez jakiś czas będzie zdezorientowana.
Hmm, siema Tris.
Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Tris!
Wise getocht gedein. Wise espeit e wowret. Dartocht et nerlinderien. Mechen evenens septuerien. Me peft en alzerdeg. Merigold. Nazywasz się Triss Merigold.
Hmm. Ciekawe. No siema.
Poznaję tę dolinę. Ścieżka wiedzie do bram miasta, jesteśmy już blisko.
Wszędzie widać ślady harpii. Kiedy tu byłeś?
Dawno według waszych miar.
Giń harpio.
Zdychaj.
Zła harpia. I po co wy mnie... O, wiem co zrobię. Dodam sobie poziom. Postać. Tak. Redukcja obrażeń. O, wezmę sobie redukcję obrażeń. A co?
Dobra.
Kem, szkoda czasu. Te góry widziały już upadek dwóch cywilizacji. Najpierw Wranowie, potem my, Seed.
Dobra, tutaj użyjemy Quen jednak. No. Bardzo ładnie. Znaczek art jest bardzo fajny, dlatego, bo kusza i takie tam.
Być może zobaczą upadek trzeciej. To elfy podbiły Wran?
No. O, zaraz mi się włączy ten. Heliotropu, czy jakoś tak. Teraz mogę go włączyć. Mohaha, jestem teraz mocarny wiedźmin. Mocarny Geralt.
Nie, wykończył ich klimat i choroby.
Już nie.
Kiedyś w Velen na tych zboczach rosły jeszcze kwiaty, a źródła Pontaru nie zamarzały przez cały rok.
A właśnie, zapiszę sobie. Dokładnie. O, jakieś ludzie. Ciekawe co to.
Rycerze płonącej róży na pokojowych obradach.
Ciekawe, kogo reprezentują.
Tego, kto im zapłacił.
Hmm.
Kto mógł ich wezwać?
Radowid. Teraz zakonne ścierwa rozpalają stosy pod redańskim godłem. Szczególnie upodobali sobie palenie czarownic. Tak słyszałem.
Radowid widział, co zakon zrobił w Wyzimie. Widział szaleństwo wielkiego mistrza. Musiał mieć dobry powód, by ściągać ich do siebie.
To jasne. Potrzebował kija na Eilhart.
Obozują poza murami miasta. To znaczy, że nie są tu oficjalnie.
Przyjechali na wycieczkę?
Może nie chcą rzucać się w oczy.
Eilhart trzyma smoka w zanadrzu. Radowid wezwał oddział rycerzy zakonnych.
Do tego Sheila i Henselt.
Szykują się ciekawe obrady pokojowe.
Nie powinieneś im się pokazywać.
Wiem, dla nich dobry elf to martwy elf.
Nie dlatego, że jesteś elfem. Dlatego, że jesteś Iorwethem.
Spróbuję dostać się do miasta przez groty. Tobie też radzę.
Zakonnicy na pewno wiedzą, że jestem poszukiwany. Znasz przejście?
W pobliżu jest jaskinia.
Do Loc Muinne można się dostać na wiele sposobów. Skoro Radowid prowadził zakon, pozostali pewnie też nie przyjechali bezbronni. Miasto roi się od rozmaitego żołdactwa. Wszyscy siedzą jak na wiedźmińskiej petardzie i czekają na iskrę. Ale to daje nam szansę. Jeśli władcy zamknęli się w swoich obozach, to poruszanie się między nimi powinno być względnie łatwe.
Ruszajmy, póki nas nikt nie zobaczył.
Okej, dobra. E, zapiszę grę na chwilę obecną i tutaj e, na chwilę obecną to będzie koniec. E, wrócimy do e, tego w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się, jak, jak zwykle mam nadzieję, że się podobało. I chyba krótszy był ten odcinek. Nie, nie mam pojęcia, bo nie patrzyłem, ile to się nagrywa już, ale trochę ścinało. Dużo informacji, nawet bardzo dużo informacji bym powiedział, dlatego też yy, następne perypetie naszego Geralta zobaczymy później. A tymczasem pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, wysyłajcie wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie, pa pa.